Hej moi kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku bardzo mi przyjemnie zaprosić Was na rozdanie, które odbędzie się na tym kanale, także zapraszam do oglądania.
Hej moi kochani.
Kochani, niedawno było jedno rozdanie, <laughs> teraz jest kolejne. A to dlaczego? Dlatego, że dzisiaj, siódmego stycznia, mija mi, słuchajcie, równo dwa lata na YouTubie, <laughs> także yy, kanał na YouTubie jest takim moim trochę dzieckiem. Dwa lata już go prowadzę systematycznie, także naprawdę ten czas bardzo, bardzo szybko minął. Jestem bardzo wdzięczna, że wielu z Was mnie ogląda, obserwuje, komentuje, także naprawdę bardzo mi jest miło z tego powodu. I stwierdziłam, że zrobimy sobie takie małe, szybkie rozdanie. Nagroda będzie jedna, także jedna osoba będzie mogła wygrać. Na moim kanale, jak widzicie, non-stop są praktycznie rozdania, więc <laughs> pewnie niebawem będzie kolejne rozdanie, więc naprawdę ci, co tym, którym się nie udaje, to niech nie, nie poddają się, bo na pewno niebawem po prostu pokaże się kolejne rozdanie. Ale wracając do rozdania w tym odcinku, no to warunki, no to warunki. Warunki to jak warunki u mnie w rozdaniu są zawsze takie same, czyli po prostu trzeba oczywiście subskrybować kanał, no bo nagroda jest dla mojego widza i mojego subskrybenta, no i napisać w komentarzu biorę udział. Więc tak, jeżeli chodzi o zakres trwania rozdania, no to on trwa od siódmego stycznia, czyli od wtorku, od dzisiaj do siedemnastego stycznia, czyli do piątku, do północy, a osiemnastego stycznia podam wyniki. Jeżeli chodzi o losowanie osoby, to odbędzie się to za pomocą programu, czyli losowanie komputerowe. Ja nie będę losowała ręcznie, tylko po prostu system wylosuje osobę, która, do której uśmiechnie się danego dnia szczęście. Także od siódmego do siedemnastego stycznia można zgłaszać chęć poprzez właśnie subskrypcję kanału i napisanie komentarza biorę udział. Do wygrania jest jedna nagroda, yy, także tak, ale <laughs> mówię, nie, nie ma co się załamywać, bo naprawdę tych rozdań jest bardzo dużo na moim kanale. I może co, przejdziemy, aha, no i oczywiście jeżeli chodzi o wysyłkę, no to ona leży po mojej stronie na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. W filmiku, w którym zostanie wylosowana osoba, prosiłabym daną osobę o wpisanie swojego adresu mailowego, żeby mogła się do tej osoby odezwać celem odbioru od niej adresu do wysyłki nagrody. I przejdziemy może do tego, co Was może najbardziej interesuje, mam nadzieję, w tym odcinku, czyli co można w tym odcinku wygrać. I ja stwierdziłam, że zrobię dla Was takie malutkie zestawionko rzeczy. Dwie rzeczy możecie kojarzyć z mojego haula z Holandii i z Niemiec. I tak, pierwszą rzeczą będą to takie nakładki na paznokcie. To jest maseczka na skórki przy paznokciach o zapachu ogórkowym. Pielęgnuje i nawilża skórki przy paznokciach. Także takie fajne, widzicie, <laughs> to się nakłada tutaj e, na palce, na paznokcie i to nawilża nam skórki. E, to jest, myślę, <laughs> bardzo ciekawe, bo nigdy czegoś takiego nie stosowałam, więc e, osoba, która wygra, to bardzo bym prosiła, koniecznie napisz, jak Ci się to sprawdza. Drugą rzeczą w tej wygranej, którą można zdobyć, jest złota maseczka na usta i ona również była kupiona chyba w Niemczech albo w Holandii, właśnie nie pamiętam, bo my robiliśmy zakupy i tu, i tu. I to jest złota maseczka na usta z kolagenem, pielęgnuje, zmiękcza i nawilża usta. To było kupione za granicą i to też, ale nie martwcie się, z tyłu macie spokojnie, jeżeli ktoś nie zna języka obcego, bo nie wiem, kto wygra tą nagrodę, to spokojnie z tyłu macie po polsku instrukcję obsługi danych rzeczy, więc nie martwcie się, że sobie nie poradzicie albo źle coś zrobicie. Także taka maseczka złota na usta. Też nigdy nie używałam. Ok, kolejną rzeczą jest oczywiście maseczka w płachcie na twarz i wybrałam dla Was z serii Newquay i to jest maska na twarz oczyszczająca. No i co? Ekstrakt z orchidei, ekstrakt z czarnej herbaty, maska na tkaninie, czyli takie maseczki, które ja najbardziej sobie cenię i najbardziej lubię. I też taką maseczkę chciałabym Wam podarować. Kolejną rzeczą są takie kolczyki perełki. Wyglądają one w ten sposób. Bardzo mi się spodobały, więc stwierdziłam, że też fajnie będą, fajnie będą, myślę, wyglądały na kimś, <laughs> kto je wygra. Takie skromne, nie są jakoś super duże, tu macie moją dłoń, więc myślę, że bardzo fajnie będą wyglądały na czyimś uchu. Mi się bardzo spodobały i myślę, że osoba, która, która wygra, to też e, przypadnie to do gustu, mam nadzieję. Zresztą jak ktoś weźmie udział w rozdaniu, to znaczy, że dana rzecz mu się spodobała. I ostatnia rzecz, również moim zdaniem mega urocza, jest to taka spinka. Ona jest na taką żabkę, już Wam zaraz pokażę, wyciągnę może tą spinkę. Jest naprawdę taka bardzo, bardzo elegancka, zobaczcie, jaka śliczna. No też jak ją zobaczyłam, to stwierdziłam, że koniecznie ją wezmę. To jest taki, nawet nie wiem, czy to kamień, czy to co to jest, ale wygląda ona przeuroczo i przepięknie. I ona jest właśnie w formie, jak widzicie, takiej żabki. Ja nie będę sobie jej <laughs> przypinać na włosy, nie martwcie się, bo wiadomo, to ma być nowe, a nie używane. Ale zobaczcie, jaka jest piękna. Także e, takie nagrody można wygrać.
Więc tak, moi kochani.
Podsumowując, są to, jest to takich pięć właśnie rzeczy, które w tym rozdaniu możemy wygrać, czyli ta, takie maseczki na paznokcie, maseczka na usta, e, maseczka na twarz, na tkaninie, Kolczyki i taka śliczna spineczka. Także co, moi kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie do wzięcia udziału w rozdaniu. Tak jak to jest na moim kanale, zawsze nie są tutaj warunki jakieś wygórowane, wystarczy chwila, żeby wziąć udział, a może akurat właśnie do Ciebie uśmiechnie się szczęście. Mi chyba z tych wszystkich rzeczy najbardziej podoba się ta spineczka, no bo jest naprawdę mega, mega urocza. Myślę, że będzie cudownie wyglądała na czyichś włosach i głowie. No ale wszystkie rzeczy są fajne. I e, co? No i życzę Wam powodzenia oczywiście, bierzcie udział koniecznie. osiemnastego stycznia okaże się, do kogo uśmiechnęło się szczęście. I ja ze swojej strony naprawdę bardzo Wam serdecznie dziękuję za to, że jesteście ze mną już dwa lata. Słuchajcie, dwa lata minęło jak jeden dzień i aż ciężko mi uwierzyć, że już dwa lata z Wami tutaj jestem, że do Was mówię, <laughs> że dla Was nagrywam. I bardzo się cieszę, mam nadzieję, że kolejne dwa lata będą jeszcze lepsze, że będę miała dużo mobilizacji i motywacji do tego, by nagrywać dla Was filmiki. Ja na pewno bardzo się cieszę, że mogę to robić i no jestem bardzo zadowolona z tego, co robię. Jest to moja pasja, jest to moje zainteresowanie i co? I robię to z wielką chęcią. Z wielką chęcią się również z Wami dzielę rzeczami <laughs> i z wielką chęcią robię rozdania, bo uwielbiam po prostu rozdania na kanale u siebie. Znaczy wszędzie lubię rozdania, ale jakoś tak lubię po prostu Wam sprawiać takie drobne, małe przyjemności. Domyślam się, że osoba, do której trafi ta nagroda, to na pewno pojawi się na jej twarzy uśmiech, więc też tak fajnie po prostu sprawiać Wam radość. No to co? No to życzę Wam powodzenia, no po prostu tyle i życzę Wam miłego dnia. Zgłaszajcie się, jeżeli macie ochotę wygrać tą nagrodę, jeżeli Wam wpadła w oko, no to zachęcam. Przesyłam Wam buziaki, trzymajcie się wszyscy bardzo gorąco i serdecznie i jeszcze raz dziękuję za to, że od dwóch lat tworzymy razem ten kanał, bo tworzymy go razem, nie tworzę go ja sama, tylko go tworzymy razem, bo jak ja bym miała go tworzyć sama i sama dla siebie to robić, to nie miałoby to jakiegokolwiek sensu i celu, ale z racji, że jesteśmy taką małą grupą rodziny, w takim cudzysłowie możemy to <laughs> nazwać, to po prostu się z tego bardzo cieszę, że was, was mam i że mogę robić to, co kocham. Także buziaki jeszcze raz, pa pa.